Widzowie, bardzo długo oczekujący odcinek, opening, ale taki wielki. pięć megaboxów albo cztery, no i bardzo dużo skrzynek, więc co, nie przedłużamy i zaczynamy. I megaboxy wszystkie z, z, zrobimy sobie na koniec. Więc dobra, zaczynamy. Dobra, najpierw wchodzimy do karnetu. Tutaj i tutaj mamy troszkę skrzyneczek. Więc no, zaczynamy, nie przedłużamy. Zostawcie łapkę, no i suby na już wszystkich kanałach chyba znacie jakie. No i yy, co, ja tu zaraz się ustawię i lecimy. Przy pierwszej skrzynki nic nie wypadło. Dobra, mamy już. I tutaj otwieramy. Z drugiej skrzynki też nic nie wypadło. Tutaj megaboxa zostawiamy, jak mówię, na później. Czy jak to od razu się przesunęło? Nie, to tu. O i tu. O, punkty mocy. Znaczy nie punkty mocy, tylko no. Podwajacze żetonów. Big box. <gasps> Coś jest! Gadżet do Poco, ale ja go nie lubię. Mucha, nie przeszkadzaj mi teraz, ok? Punkty mocy do kogo dajemy? Do Tika. Dobra. Gramy, gramy, znaczy nie gramy, tylko otwieramy. I te pięć megaboxów to naprawdę będzie wypas. Ja wam mówię, że coś trafię. Jak trafię, nie wiem, Leona, to naprawdę to będzie najlepszy chyba mój odcinek do tej pory. Dobra, nic tu. No, no i też przy okazji przy okazji sobie odbierzemy Tinka. No. No i punkt, znaczy no, odznaki. Dwie do Bibi, jedna do Tika. Fajne, fajne. Słaba do Bibi, środkowa, ale i, te, i tak fajne. No i dobra, zaczynamy megaboxy. Tu mamy trzy, nie cztery, a w pucharkach mamy jeszcze jeden, więc pięć megaboxów dzisiaj. I dobra, pierwszy. Już będziemy widzieli, piątka, nic. Dobra, kolejny megabox. Piątka, nic. Kolejny megabox. Szóstka! Dobra. Proszę, legendarna postać. Albo jakakolwiek postać. No gadżet do Broka, ale dobra. No, dawaj. Przedostatni megabox. Proszę, ja już tu. Dobra, nie zasłaniamy. No, no. Znowu szóstka, proszę postać, proszę postać. <gasps> O M G. O M G. Aż. Ja wiedziałem, że ten filmik będzie szczęśliwy. Ja wiedziałem. To dobra, epicko. Dobra. No to teraz ostatni megabox. Już mamy Asha. Dobra, ostatni megabox. Tu zasłaniamy nawet. Dobra, nie zasłaniamy tam. Nie zasłaniamy. Zobaczymy. Piątka. Dobra, ale i tak jestem spełniony, bo mam Asha. I co? Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Czekajcie. W ogóle trzy nowe rzeczy. Dobra, Ash. Dobra, no to co? Papa! Już nie czekajcie, nie papa. Bo jeszcze jeden big box tu został. I jeszcze jeden megabox! Dobra, to co my ominęliśmy? Szóstka znowu! Proszę postać. Dobra, gadżet do Spike'a. No i jeszcze ostatni big box. A nie, jednak nie mam. A, bo to po prostu megaboxa mi pokazało. To dopiero teraz. Papa.